Oto przejście podziemne przy Wielkiej Skotnicy po modernizacji według ArtDario. Na portalach internetowych możemy znaleźć wypowiedzi ArtDario i Artrady Dzielnicy promującego zadanie, jakie wykonał Urząd Miasta dla mieszkańców Mysłowic w dzielnicy Wielka Skotnica. Pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została zakończona modernizacja przejścia podziemnego między szkołą podstawową numer jeden imieniem Marii Skłodowskiej-Curie w Mysłowicach oraz stacją paliw B P. Dwa miesiące trwał remont, który miał doprowadzić do bezpiecznego poruszania mieszkańców. Projekt był realizowany w ramach Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego jako bezpieczeństwo juniora, wygoda dla seniora. Hm. Modernizacja miała polegać między innymi na naprawie elewacji. Przyjrzyjmy się kolejnej rozgrzebanej robocie, która nie została skończona do końca. Przejście jest tylko wymalowane, a sama elewacja po obu stronach przejścia odpada. Tynk przy schodach odpada i jest popękany.